No i tak zamiast do hamaku trafiłem do przyczepy dla konia. Tu miejscówka dla właściciela. To co? Dobranoc. Jutro pranie, szycie i ciąg dalszy przygód. No dobra, to wstałem. Stary dom, jak na warunki amerykańskie, bo nieco ponad 100 lat. Rzeczywiście bardzo stary, tym bardziej, że to wszystko zrobione z drewna. Jak go budowano, to nie było tych stelaży z dwuteowników i tym podobnych rzeczy, więc wszystko jest na bazie drewna. Dwie kondygnacje, spory. Pan go sobie tutaj remontuje powolutku. Nieźle, nie? Ściany są cienkie, jak widać. Trochę to mnie zastanawia, ale już nie. Bo na Syberii też te ściany jakieś grube nie są, ale ludzie mają dywany i dają radę. Tutaj mają tani prąd. Więc sobie po prostu ogrzewają od środka i to się jakoś trzyma. Co dziś? Najpierw szycie plecaka, bo się pruje tutaj przy ramieniu, na górze, od tego ściągacza. Potem pranie, jakieś szybkie drenowanie i można cisnąć dalej. A, wiem. Jedna bardzo ważna rzecz.
Udostępniłem w internetach mapkę tą amerykańską, jak wyglądała wojna w Europie. Oczywiście tam ludzie usprawiedliwiali Amerykanów, że to jest Ameryka, że pokazywali ich teatr działań wojennych i tak dalej. Inni się śmiali, inni usprawiedliwiali, a inni nie wiedzieli, co mają powiedzieć. W czym rzecz? Rzecz jest w tym, że to jest po prostu ignorancja amerykańska, ale amerykańska ignorancja jest tak długo posunięta, że po prostu pewne rzeczy trzeba im siłę uświadamiać. Tak samo jak robili to Żydzi po wojnie. Przecież antysemityzm to generalnie on zawsze był, tylko zawsze był w takiej formie na zasadzie na przykład walki z monopolem żydowskim na coś, na tamto. Tak jak na przykład ten antysemityzm, który gdzieś tam jest kojarzony z Dmowskim, to tak naprawdę był taki antykorporacjonizm, antytrust, o, tak bym to nazwał. I nie można tego porównywać z antysemityzmem, który miał miejsce w trakcie wojny. I na tej samej zasadzie antypolonizm buduje się właśnie na podstawie takich fałszywych informacji, takich kliszy schematycznych, myślowych, jak polskie obozy koncentracyjne. Ja udostępniłem dzisiaj rano w necie taki fragment, jak na wystąpieniu Finkelsteina, takiego profesora amerykańskiego, który został zgnojony strasznie przez przedstawicieli żydowskich. Jakaś tam dziewczyna mówi, że to jest bardzo źle, że porównuje jakichś tam ludzi, na przykład Niemców do nazistów i innych ludzi również. To jest bardzo krzywdzące dla Niemców. Ten fragment postaram się zamieścić w montażu.
During your speech, you made a lot of references to Jewish people, as well as certain people in your audience, not Jewish people in general, but certain people, especially in your audience, to Nazis.
W swoim odczycie wielokrotnie porównywał pan Żydów, jak również pewne osoby tu obecne, nie Żydów ogólnie, tylko pewne osoby, do nazistów.
Now, that's extremely offensive, and certain people are German, and they're also extremely offensive to people who actually suffered under Nazi.
To bardzo obraźliwe w stosunku do Niemców. I w stosunku do osób, które ucierpiały od nazistów.
Rzecz w tym, że przedstawiciele narodu wybranego nie ignorują takich rzeczy. Kompletnie nie ignorują. Krzyczą, drą mordę, to jest bardzo hałaśliwe i zauważalne, ale przez to wszyscy się boją podnieść rękę i wszyscy ich szanują. Jak my tak nie będziemy robić, my tak nie robimy, nie robi tego nasza władza od wielu, wielu lat żadna, to potem wpada gówno w wentylator pod tytułem Pani Azari i polskie obozy, pod tytułem jakieś roszczenia i u nas udają dalej, że nic się nie dzieje, że wszystko jest pod kontrolą. A to są lata, lata zaniedbań. A cytując klasyka, no ktoś za to zapłaci. Kto zapłaci? Pan zapłaci, pani zapłaci, my płacimy. To są nasze pieniądze. A ja jestem w gościach u Marka. Kończę szycie. Szkoda, że nie pokazałem, jak to wyglądało przed rozrywaniem. Tak wygląda po naprawie. Jak nowe. Pan Misza ma doświadczenie, jak widać w szyciu. Niczego sobie. Tak wygląda oryginalne.
Tak wygląda naprawione. A było rozdarte i tak mocno. Także dobrze jest. Mark poszedł konie ogarnąć, bo generalnie on sobie tutaj sporo oszczędza hajsu, żeby tą chałupę do ładu i składu doprowadzić. Żona gdzieś tam jeździ po kraju i sprzedaje kwiaty. A ja co? A ja szyję i działam dalej. Także przez godzinę mam jeszcze chill. Jaka to jest w ogóle ulga, że człowiek jest i ogarnięty, i umyty, bo to sobie mogę zrobić każdego wieczora, to nie ma problemu. I naładowany, to już nie jest tak łatwo dostępne, bo nie wszystko da się z solary nabić, ale że są dane zgrane, to jest po prostu hit. I kawka. Na start. Okej. Czy teraz? No tak. Szczoteczką, bo niezbędnik jest głęboko, nie chcę się wyciągać. Zresztą pamiętajcie, że w cywilu to w cywilu, a w podróży to w podróży. Zaraz się kończą ładować telefony i będę ruszał dalej. Jakiś chlebek, śniadanko i w dalszą drogę. Ta przełączka tutaj naprawdę daje radę, bo się bałem, że jak kupię taką przełączkę do wszystkiego, to będzie do niczego. Więc lepiej kupić, nie wiem, może jedną amerykańską na Europę, a tymczasem ta uniwersalna, czyli ta na cały świat. Bo to jeszcze jest Ameryka, Japonia, Anglia i te nasze bloki. Okazuje się, że w zupełności daje radę. Z przełączki na przejściówkę na 3. No i już dalej sobie ładujemy co chcemy. No i genialne jest to, że nie wiem skąd, ale skądś mam tutaj zaradkę z MyPhone'a. Znaczy z MyPhone'a, no z Teleforce One, czyli de facto z MyPhone'a. Ona ma 3,4 ampera. Geniusz, naprawdę geniusz. Muszę się zapytać Agnieszki, czy by załatwili więcej mi czegoś takiego.
Cóż więc, podziękowałem Markowi. Jeszcze na koniec zrobił jakąś tam serię fotek. Mówi, na pamięć, jakbyś wrócił za 20 czy 30 lat. Jest to jakiś pomysł. Za 20 czy 30 lat to on już pewnie będzie w dość zaawansowanym wieku, ale cholera, jest to jak najbardziej do zrobienia. Jak najbardziej do zrobienia. Idę więc na trasę i łapię dalej. Przemieszczamy się przez...
Snow.
Aha, jest jeszcze trochę śniegu, rzeczywiście. Przez góry skaliste, czy... Nie wiem. Przemieszczamy się przez Kordyliery. Nie będę mówił, co konkretnie za góry. Z powrotem na wschód i widać już, że robi się coraz bardziej sucho i te drzewa są coraz niżej. A to właśnie z tego tytułu, że to potężne pasmo górskie zatrzymuje ogromną część opadów. No i od razu widać, że robi się tak suchawo po tej stronie tych gór. Zjeżdżamy już, co oznacza, że pokonaliśmy przełęcz, a więc tutaj rzeki płynące w tę stronę są z dorzeczem Missouri, a po tamtej stronie wszystko wpływało do oceanu. And this is traveling. But this what you seen, it was tourism.
That is tourism, yes.
Yes.
<laughs> Oh my gosh. <gasps> Oh my God.
Kurwa mać.
I think she's just scraped. I don't think she's broken.
She's... Aha, so...
Just go. Go, go, go.
Okay, so it's just painful, yeah?
So I'm going to park up here and come back. I'll have to write a witness statement.
To her. Okay. To stałem się świadkiem. Pan Duck dał mi swoją wizytówkę, dziękuję. No i co tu dużo mówić. Spojrzałem na kamerkę, bo się zagapiłem oczywiście, jak się to wszystko stało. Okazało się, że rzeczywiście gość z zestawem zahaczył o dziewczynę, która miała swój pas do rowerowania. Powiedziałem mu, że jakby co to jest nagranie, ale kierowca generalnie i tak się przestraszył, więc się przyznał do wszystkiego. Ten właśnie tutaj. Dziewczyna, jak się okazało, została zahaczona, więc wina jest oczywista. No co, dzięki temu, że gość się przyznał, ja będę miał święty spokój. Bo nie chcę, żeby ktoś tutaj ganiał po jakichś sądach. No ale dobrze, będzie dobrze. Skończyło się na potłuczeniach, dzięki Bogu. A krzyku było co niemiara. Pytałem się, jakie są konsekwencje tutaj pani. Pani mówi tak, że generalnie na pewno będzie musiał pokryć koszta leczenia. Nawet jeśli była nieubezpieczona, to jest jego wina i tyle.
Jeżeli ona jest niepełnoletnia, chyba jest, no to wówczas jej rodzina może się z gościem sądzić. No wiadomo, Amerykanie to taki kraj, gdzie się ludzie sądzą po to, żeby, nie powiem dla sportu, ale tam, jak mi powtarzał Jarek, tutaj się idzie sądzić tak jak po chleb do piekarni. I rzecz jeszcze jedna, już o tym wspominałem, że kiedyś miałem znajomy wypadek z motocyklistą, gdzie na źle oznakowanej drodze wjechał jako pierwszy, bo miał do tego prawo. Potem się w niego ładował motocyklista, to się skończyło dla motocyklisty źle. Ale tam po latach i tak generalnie konsekwencje tego były no niezbyt poważne, tak na dobrą sprawę. Szybko dało się to odrobić. Tutaj w Ameryce, jak ja powiedziałem pani, że taka sprawa to by się u nas ciągnęła i ciągnęła, jeszcze odwołanie, nie odwołania, to mówi, że niemożliwe. Ale z drugiej strony ta bezwzględność tego systemu, to jak tutaj łatwo można się potknąć i de facto wylądować na ulicy, bo nie daj Bóg, stałoby się coś więcej. To ten koleś, jeżeli miał jakieś długi, zobowiązania, takie powiedzmy, które mu się ledwo spinają, na które tam pracuje przez długie, długie lata, co jest normalne w Ameryce, że naród jest zadłużony, to całkiem prawdopodobne, że taki gość, mając samochód, kampera i takie rzeczy, mógłby po prostu wylądować na ulicy. Ale jeżeli ma dobre ubezpieczenie, to ubezpieczyciel pokryje takie koszta.